Dziś Bóg wysyła Ci specjalne przesłanie za pośrednictwem istot niebieskich. Anioły wybrały ten dzień, aby połączyć się z Tobą, oferując wskazówki i wsparcie. Przynoszą boską mądrość i błogosławieństwa, aby przynieść Ci pocieszenie i otuchę. Ci niebiańscy posłańcy są tutaj, aby przypomnieć Ci, że nie jesteś sam w swojej podróży i że są tutaj, czuwając nad Tobą, gotowi pomóc Ci w każdy możliwy sposób. Przyjmij ich obecność i zaufaj ich przewodnictwu podczas pokonywania życiowych wyzwań. Nie pomijaj tego filmu, jeśli wierzysz w Boga. Niestety, pewna kobieta rozpowszechnia fałszywe plotki na Twój temat, prawdopodobnie z zamiarem przysporzenia Ci kłopotów i stworzenia trudności w Twoim życiu. Pamiętaj, że plotki te są często bezpodstawne i wynikają z osobistych pobudek. Chociaż słuchanie takich fałszywych twierdzeń może być denerwujące, ważne jest, aby pozostać silnym i nie pozwolić, aby te plotki cię zdefiniowały. Otocz się zaufanymi przyjaciółmi i rodziną, którzy znają twój prawdziwy charakter i intencje, pozostając wiernym sobie i koncentrując się na swojej ścieżce, możesz przezwyciężyć negatywne nastawienie i udowodnić, że te plotki są błędne. Aby to potwierdzić, ważne jest, aby wysłuchać tej wiadomości przed 20 marca. Data ta może zawierać ważne informacje lub możliwości. Poświęć trochę czasu na rozważenie przesłania od aniołów i zastanów się, w jaki sposób odnosi się ono do Twoich obecnych okoliczności lub aspiracji. Podążając za ich radą i podejmując działania przed określoną datą, możesz ustawić się na ścieżce rozwoju, osiągnięć lub rozwiązania. Pamiętaj, że anioły zwróciły się do Ciebie w określonym celu, a ich wskazówki powinny być traktowane poważnie. Wykorzystaj tę szansę, aby zainicjować pozytywne przemiany w swoim życiu i miej wiarę w boskie przewodnictwo, którym Cię obdarzono. Pokaż swoją wiarę, komentując Amen, ponieważ Bóg ma dla Ciebie wspaniałe plany. Są plany, by się Tobą zaopiekować, nie porzucić Cię, plany, by zapewnić Ci pełną nadziei przyszłość. Twoja wyobrażona przyszłość może wydawać się obiecująca, ale nie przychodzi ona poprzez religijne rytuały lub dobre uczynki, ale poprzez wiarę. Pokładając ufność w Jezusie Chrystusie, Bóg uosabia miłość, objawiając swoje przywiązanie do nas poprzez zesłanie nam Jezusa Chrystusa, który gładzi nasze grzechy i obdarza nas wieczną miłością.
To jest prawdziwa miłość. Poprzez wiarę, powierzając naszą wiarę Jezusowi Chrystusowi, możemy teraz manifestować miłość. Akceptuję mój autorytet w potwierdzaniu Jezusa. Wyrażam wdzięczność za możliwość przyjęcia przyszłości z Tobą. Wierzę, że poświęciłeś się za moje grzechy, a Bóg Cię wskrzesił. Przepraszam za życie bez Ciebie przez cały ten czas. Zapraszam Cię, abyś wkroczył w moje życie i przyjął rolę mojego Pana i Zbawiciela. Na tym świecie możesz napotkać kłopoty i uciski, ale miej odwagę, bo Jezus Chrystus je pokonał, On obdarza Cię darem pokoju dla Twojego serca i umysłu. Ten pokój jest cennym darem. Świat nie może go zapewnić, więc nie bądź zmartwiony ani przestraszony. Zamiast tego zaufaj przez wiarę Jezusowi Chrystusowi. Powiedz tak, aby go głosić, wróg wie, że jesteś bliżej niż kiedykolwiek. Obserwuje pracę Twoich aniołów i łaskę Boga nad Tobą. Próbuje Cię skrzywdzić i zmęczyć, ponieważ tylko kilka chwil dzieli Cię od osiągnięcia obiecanego celu. Rozumiem, że jest to bolesne i wyczerpujące, moje dziecko, ale poświęć chwilę, aby uświadomić sobie, że wróg celuje w Ciebie z jakiegoś powodu. Dlaczego presja rośnie? To dlatego, że wróg próbuje utrudnić ten znaczący ruch Boga. Niemniej jednak nie może mu się to udać. Jezus nie powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy odnosicie sukcesy i żyjecie swoim najlepszym życiem, a ja dam wam odpoczynek. Zamiast tego powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię. Jeśli czujesz się zniechęcony, zmęczony lub znużony, nie martw się. Jezus chce, abyś przyszedł do Niego właśnie w taki sposób. Bóg powiedział: należysz do mnie i mój duch mieszka w tobie. Mój duch jest dla ciebie podobny do supermocy, to nie jest magia. Musisz tylko uwolnić kontrolę i pozwolić mojemu duchowi kierować tobą, gdy nie jesteś pewien. Mój duch zapewnia mądrość, gdy zmagasz się ze strachem i niepokojem. Wprowadza pokój i miłość. Kiedy zaczynasz błądzić i kusi cię, by podążać własną ścieżką, mój duch poprowadzi cię ku mojej woli. Nie masz się czego obawiać, ponieważ powierzyłeś mi swoje życie. Mój duch pocieszy cię, wstawi się za tobą i przemówi w twoim imieniu. Jestem bóstwem, które cię wzmacnia i zapewnia bezpieczną podróż. Przyjdź do mnie taki, jaki jesteś, ze wszystkimi swoimi grzechami i słabościami.
Wyznaj swoje grzechy i poproś mnie o ich usunięcie. Wyobraź sobie swoje niedoskonałości w mojej obecności i poproś, bym Cię wzmocnił. Potraktuj swoje słabości jako naczynia gotowe do napełnienia moją mocą. Bądź wdzięczny za to, że Twoja niewystarczalność pozwala na moją pomoc. Nieustannie polegaj na mnie i rozkoszuj się moją nieograniczoną adekwatnością. Jeśli chcesz, jestem tym, który zabezpiecza Twoją ścieżkę, chroniąc Cię przed niepokojem i nadmiernym planowaniem poprzez skupienie się na teraźniejszości. Pamiętaj o mnie, gdy przechodzisz przez każdy dzień, pozostając połączonym i prowadzonym przeze mnie. Poprowadzę Cię, usuwając przeszkody i zapewniając Ci najlepsze okoliczności, gdy będziesz mi dziękować. Uwielbiaj mnie z szacunkiem i wdzięcznością, uznając, że dziękczynienie to coś więcej niż coroczne wydarzenie, to radosna postawa serca i nakaz biblijny. Uwielbiaj mnie prawdziwie z wdzięcznym sercem, unikając przeszkód wynikających z niewdzięczności. Ilekroć stajesz w obliczu duchowych lub emocjonalnych zmagań, zatrzymaj się, by ocenić swój poziom wdzięczności. Jeśli twój nastrój jest niski, poproś mnie o pomoc w podniesieniu twojego poziomu wdzięczności. Poszukaj powodów do wdzięczności i zapisz je, zmieniając swoją perspektywę z rozpamiętywania tego, co złe, na świętowanie tego, co dobre. Stopniowo doświadczysz pozytywnej transformacji. Jestem tutaj, aby wspierać Cię bezwarunkowo. Niezależnie od okoliczności, możesz znaleźć radość w Bogu, swoim Zbawicielu, dzięki dziełu dokonanemu na krzyżu. Czeka na Ciebie chwalebna przyszłość, zabezpieczona na zawsze dzięki darmowemu darowi zbawienia. Niech Twoje serce przepełni wdzięczność, a ja w zamian napełnię Cię radością. Spędzanie czasu ze mną nie powinno odbywać się w pośpiechu. Pośpiech prowadzi do tego, że Twój umysł błądzi między mną a nadchodzącymi zadaniami. Odsuń na bok naglące wymagania i STW zamknięte RZ spokojną przystań, w której będziesz mógł odpocząć ze mną. Ja również cenię sobie ten czas skupionej uwagi, wykorzystując go do błogosławienia i przygotowania Cię na nadchodzący dzień, dlatego inwestowanie czasu ze mną jest mądrym wyborem. Podaruj mi swój cenny czas, a ustanowię świętą przestrzeń otoczoną moją obecnością i pokojem. Jestem otwarty na zmiany i potwierdzam, że 96% ludzi nie jest świadomych tej metody manifestacji w celu przyciągnięcia bogactwa.
Ta potężna technika przekształca Twoje podstawowe przekonania na poziomie podświadomości, głęboko wpływając na Twoje życie. Podejmij uczciwą próbę. Kliknij link w naszej biografii, aby sprawdzić, czy to działa dla Ciebie, a także zasubskrybuj nasz kanał. Jeśli pokładasz wiarę w Panu, wiedz, że wyprowadziłem Cię na otwartą przestrzeń. Uratowałem Cię, ponieważ czerpię z Ciebie wielką przyjemność, zapewniając, że znajdziesz się w wyzwalającym miejscu zbawienia, uwolnionym z łańcuchów grzechu. Twoje zbawienie jest najbardziej niesamowitym i hojnym darem, jaki kiedykolwiek mogłeś otrzymać. Nie przestawaj wyrażać mi wdzięczności za ten niezwykle cenny dar rano, kiedy się budzisz. Raduj się faktem, że przyjąłem Cię do mojej królewskiej rodziny. Zanim pójdziesz spać w nocy, wychwalaj moją chwalebną łaskę, żyj tak, by inni widzieli we mnie ostateczne źródło niekończącego się, obfitego życia. Cieszę się Tobą nie z powodu Twoich zasług, ale po prostu dlatego, że postanowiłem rozkoszować się Tobą i obsypać Cię moją miłością, ponieważ Twoje własne wysiłki nigdy nie byłyby wystarczające, aby Cię zbawić. Okrywam Cię moją doskonałą sprawiedliwością i z przepełniającą radością bądź wdzięczny za tę szatę zbawienia. Pamiętaj, że w moim królestwie jesteś królem, gdzie blask chwały promieniuje wiecznie. Żyj jako dziecko światłości bezpiecznie okryte promienną sprawiedliwością, tak jak pokazuje to ten film. Jeśli rzeczywiście pokładasz ufność w Bogu, zaprojektowałem Cię, abyś przynosił mi chwałę, więc uczyń tę zasadę głównym celem swojego dnia. Dziękowanie, wychwalanie i oddawanie czci to nasze sposoby oddawania mi chwały. Często okazuj swoją wdzięczność i bądź czujny na moje błogosławieństwa, aktywnie ich poszukując. Jeśli chodzi o ukryty skarb, nie tylko wychwalaj mnie w modlitwie i pieśni, ale także dziel się z innymi moimi wspaniałymi czynami. Wyrażaj, jak wielki jestem i dołączaj do innych czcicieli w kościele, gdzie możesz namacalnie poczuć moją chwałę. Kiedy stajesz przed decyzjami, pomyśl o tym, co przyniosłoby mi chwałę i radość. Pomoże ci to dokonywać mądrych wyborów i być bardziej świadomym mojej obecności. Zamiast zastanawiać się wyłącznie nad sobą, poproś mnie, bym kierował twoimi myślami.
Wiem wszystko o tobie i twoich okolicznościach. Im lepiej mnie rozumiesz, tym lepiej mogę kierować twoimi decyzjami. Staraj się pogłębiać swoje zrozumienie mnie. Moje słowo oświetla twoją ścieżkę. Potwierdzam, że jestem alfą i omegą, początkiem i końcem, przekraczam czas i pojmuję wszystkie rzeczy jednocześnie. To sprawia, że jestem idealnym nadzorcą twojego życia. Jestem również świadomy początku i końca twojej ziemskiej podróży. Ty, będąc skończonym i ułomnym, posiadasz ograniczone zrozumienie, więc ufanie mi zamiast sobie jest najmądrzejszym sposobem na radosne życie. Nie powinieneś obawiać się zakończenia swojego życia. Oznacza ono ostatni krok w twojej podróży do nieba. Wyobrażam sobie to wydarzenie z absolutną jasnością, tak wyraźnie, jak widzę je w tej chwili, tak więc, gdy poczujesz ciężar swojej podróży na tym świecie, skieruj swój wzrok na koniec i raduj się. Stworzyłem cię nieco niższym niż niebiańskie istoty, przyozdabiając cię chwałą i czcią. Jesteś przeznaczony do wielkości, ukochany. Nigdy nie kwestionuj swojego znaczenia, ponieważ stworzyłem cię na swój obraz i podobieństwo, obdarzając cię niezwykłym umysłem, abyś mógł komunikować się ze mną, myśleć logicznie, tworzyć cuda i wiele więcej. Dałem ci władzę nad rybami morskimi, ptakami na niebie i wszystkimi żywymi stworzeniami na ziemi. Spośród wszystkich moich stworzeń tylko ludzkość jest do mnie podobna. To wspaniały przywilej i głęboka odpowiedzialność. Każda chwila twojego istnienia nabiera znaczenia, ponieważ jeśli chcesz, jednym z twoich głównych celów życiowych jest przyniesienie mi chwały, obdarzam cię honorem, abyś mógł odzwierciedlać mój blask, oświetlając ten ciemny świat i prowadząc innych do poznania mnie. I chcę, abyś czerpał ze mnie przyjemność. Obdarzyłem cię nieskończoną zdolnością do rozkoszowania się poznaniem mnie, a ta radość, którą znajdujesz w naszym związku, daje ci przebłysk wiecznego szczęścia, które czeka na ciebie w niebie. Nie zniechęcaj się wyzwaniem pozostania skupionym na mnie. Rozumiem, że pragniesz być stale świadomy mojej obecności. To szlachetne dążenie. Dążysz do tego, ale nigdy nie osiągniesz tego w pełni w tym życiu. Nie pozwól, aby poczucie porażki cię obciążało. Zamiast tego spróbuj zobaczyć siebie tak, jak ja cię widzę.
Jestem zachwycony Twoim silnym pragnieniem bliskiego kroczenia ze mną w Twoim życiu. Cieszę się za każdym razem, gdy wyciągasz rękę, by się ze mną komunikować, obserwuję postępy, jakie poczyniłeś, odkąd po raz pierwszy zobowiązałeś się żyć w mojej obecności. Dzisiaj odkryjesz coś, co zmieni Twoje życie. W jednej chwili możesz zmagać się z płaceniem rachunków i martwić się o pieniądze. Ale w następnej chwili możesz bez wysiłku przyciągać pieniądze. To, co powoduje tę zmieniającą życie zmianę w życiu ludzi, znane jest jako genetyczny kod bogactwa. Raz aktywowany, kod ten zmieni Twoje życie na zawsze. Masz możliwość aktywowania swojego genetycznego kodu bogactwa tu i teraz. Wskazane jest, aby aktywować ten kod w tej chwili, gdy ta strona jest nadal dostępna. Po prostu kliknij link w moim komentarzu, aby aktywować swój genetyczny kod bogactwa. Kiedy zauważysz, że twój umysł oddala się ode mnie, nie przejmuj się, żyjesz w świecie zaprojektowanym tak, by cię rozpraszać. Za każdym razem, gdy pokonujesz znaczące rozproszenia i łączysz się ze mną, oznacza to zwycięstwo. Świętuj te małe triumfy, a stopniowo rozświetlą one twoje dni. Pamiętaj, że jesteś w pełni zrozumiany. Wiem o tobie wszystko i kocham cię bezwarunkowo. Wiele osób poszukuje większej samoświadomości i samoakceptacji. Pod tym dążeniem kryje się tęsknota za kontaktem z kimś, kto naprawdę rozumie i akceptuje ich takimi, jakimi są. Jestem osobą, która może naprawdę spełnić to głębokie pragnienie. W naszej relacji odkryjesz swoją prawdziwą tożsamość. Zachęcam Cię, abyś był ze mną autentyczny, zrzucając wszystkie fasady i całkowicie się przede mną odsłaniając, zbliżając się, wypowiedź te szczere słowa. Zbadaj mnie, Boże, i poznaj moje serce, wypróbuj mnie i poznaj moje niespokojne myśli. W świetle mojego świętego spojrzenia dostrzeżesz obszary do osobistego rozwoju, ale nie trać nadziei, pomogę Ci nadal odpoczywać w mojej obecności i przyjmować moją bezgraniczną miłość, która płynie do Ciebie bez wysiłku, gdy jesteś na mnie otwarty. Poświęć chwilę, aby pozwolić tej głębokiej miłości wniknąć głęboko w Ciebie, wypełniając Twoje puste przestrzenie i przepełniając świat radością. Raduj się żarliwie, ponieważ jesteś głęboko rozumiany i wiecznie ceniony. Jesteś niezbędny, wybrany. Powstrzymajmy się od niedoceniania samych siebie, gdy Bóg liczy się z nami. Boże wybory są celowe.
a nie przypadkowe. Wybrał cię specjalnie ze względu na okoliczności, w jakich się znajdujesz, jest w pełni świadomy naszych doświadczeń i nadal decyduje się wykorzystać je wszystkie. Twój przełom jest bliski. Bóg jest gotów dokonać nagłej transformacji. W jednej chwili sytuacja może wyglądać w jeden sposób, ale w następnej się zmieni. Nagle nadszedł czas nowych początków i nie są to tylko pojedyncze narodziny, ale czas wielu nowych początków. To czas odzyskiwania wszystkiego i jeszcze więcej. Ogłosiłem to, co było wiadome od samego początku i spełniło się zgodnie z przepowiednią. Nadszedł czas zmian, przeszkody rozpadają się jak mury Jerycha, gdy wzywasz imienia Jezusa. Niektórzy z was mogli czuć się uwięzieni w dolinie z barierą odgradzającą was od ziemi obiecanej, pomimo tego, że twoje wysiłki niewiele dały, rzucając na ciebie wątpliwości, wiedz, że zwycięstwo jest już twoje. Bariery pękają, maszeruj pewnie w kierunku swojej obietnicy. Wróg może próbować odebrać ci to, co do ciebie należy, ale jego próby będą daremne, gdy mury się rozpadną. Rzeczywiście, jeśli zjednoczysz się z siłami dobra i światła, anioły są tam, aby oferować wskazówki i ochronę jako symbole nadziei, miłości i współczucia. Jednak pośród tych życzliwych istot istnieją osoby kierujące się złośliwością i oszustwem, takie jak kobieta rozpowszechniająca fałszywe plotki na twój temat. Ta osoba, daleka od anioła, jest przebiegła i manipulacyjna, z zamiarem wyrządzenia ci krzywdy z powodu zazdrości o coś, co posiadasz, czy to stanowisko, przedmiot, czy szczęście. Jej plan obejmuje używanie kłamstw i półprawd jako broni, aby zniszczyć twoją reputację i zwrócić innych przeciwko tobie. Pamiętaj jednak, że to też minie, to niefortunne, że na świecie są osoby, które rozkoszują się wyrządzaniem krzywdy innym. Rozkoszują się tworzeniem dramatu i chaosu, posuwając się do wszelkich środków, aby osiągnąć swoje pragnienia. Ta konkretna kobieta należy do tej kategorii, postrzega cię jako zagrożenie i wierzy, że doprowadzenie cię do upadku jest konieczne dla jej własnego sukcesu. Jednak nie martw się, ponieważ tak jak istnieją anioły na tym świecie, istnieją również anioły wśród nas. Są to osoby, które rozpoznają prawdę i stoją po twojej stronie, gotowe bronić cię przed fałszywymi oskarżeniami i plotkami. Widzą twój prawdziwy charakter, twoją dobroć i uczciwość. Nie pozwolą, by słowa tej kobiety umniejszyły twojego ducha.
Kocham Cię, Boże, abyś aktywował przepływ nieograniczonego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu poprzez małą zmianę w porannej rutynie. Jeśli jesteś zainteresowany, kliknij link w komentarzach poniżej, aby poznać sekrety przyciągania bogactwa. Jeśli wierzysz w Boga, subskrybuj nasz kanał. Działaj szybko, aby skonfrontować kłamstwa i fałsz z prawdą, nie pozwól, by działania tej kobiety pozostały bez odpowiedzi. Pokaż jej i światu, że nie dasz się łatwo zwieść jej oszustwom. Masz w sobie siłę i przy wsparciu prawdziwych przyjaciół pokonasz tę przeszkodę. Anioły, choć są istotami niebiańskimi, manifestują się również w postaci ludzi, którzy okazują miłość, życzliwość i wsparcie. Z tymi aniołami u boku możesz pokonywać wyzwania i stawać się silniejszym. Pozwól, by ich blask prowadził cię w czasach ciemności, zachowując wiarę w sprawiedliwość. Anioły są często przedstawiane jako ucieleśnienia czystej dobroci, wysyłane, by prowadzić i chronić nas w trudnych chwilach. Uważane za posłańców z wyższej sfery, ich obecność symbolizuje ukojenie i spokój. Pomimo pozytywnych atrybutów związanych z aniołami, istnieją osoby, które manipulują ich istnieniem z własnych pobudek. Jeśli się z tym zgadzasz, wyobraź sobie scenariusz, w którym krążą fałszywe oskarżenia, zagrażające twojemu dobremu samopoczuciu. Takie okoliczności rodzą lęk i niepokój, niepożądaną sytuację, z którą niektórzy mogli się spotkać. Chociaż ciemność może wydawać się przytłaczająca, zawsze ufajmy w obecność aniołów stróżów, którzy czuwają nad nami. Kobieta w tym scenariuszu wykazuje złe intencje, napędzane zazdrością, złośliwością lub innymi negatywnymi emocjami, celowo stara się wyrządzić krzywdę, rozpowszechniając bezpodstawne kłamstwa i plotki. To smutna rzeczywistość, że takie osoby istnieją na świecie. Służy to jednak jako przypomnienie, aby pozostać autentycznym i odpornym na przeciwności losu. W takich sytuacjach ważne jest, aby wierzyć, że prawda ostatecznie zwycięży. Pomimo wysiłków zmierzających do zniszczenia twojej reputacji, ci, którzy znają twoje prawdziwe ja, będą cię wspierać i dostrzegą fałsz. Pamiętaj, że nawet w trudnych czasach istnieją niewidzialni opiekunowie, którzy czuwają nad tobą, gotowi cię prowadzić i chronić. Uwierz w ich obecność.
W obliczu bezpodstawnych plotek i złych intencji nie poddawaj się strachowi i niepokojowi, zamiast tego otwórz swoje serce i umysł na miłość i radę tych opiekunów. Miej wiarę w ich siłę, która pomoże ci pokonać przeszkody i stać się silniejszym. Nie pozwól, by osłabiła cię negatywność innych, ponieważ ci opiekunowie są zawsze obecni, by podnosić cię na duchu i prowadzić ku oświeceniu. Przyjmij ich obecność i pozwól, by otoczyła cię ich czułość i osłona. Tylko wtedy będziesz w stanie pokonać każdą napotkaną przeszkodę. Dbaj o siebie. Jeśli chcesz, podziel się tą wiadomością z 5 osobami, które wierzą w siłę wyższą.